Siemano widzowie, jesteśmy dzisiaj na Kit P V P i mamy trzydzieści minut na zdobycie jak najlepszych itemów z Wojtkiem. Siemano, Wojtuś.
Siemano.
No i kto zdobędzie lepsze itemy, wygrywa. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. No i co, możecie też wbić naszego, na naszego Skygena. W opisie będziecie mieli I P i wersję. No i co? Lecimy do odcinka. Dobra, sobie jesteśmy. I lecimy. trzydzieści minut na zdobycie jak najlepszych itemów. Na początku musimy się zabić, żeby mieć jakie, jakiekolwiek itemy.
No dobra, zabijam, zabijam, zabijam typa bez itemów, zabijam typa bez itemów.
Dobra, mamy jakieś itemy początkowe, widzowie. I teraz mo-, można lecieć, można lecieć.
Zabijam typa, zabijam typa.
Dobra.
Strefa, strefa, stary, klipuj to. Ale kurde, nie, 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 nie nagrałem. Aj, dobra, padłem, bo drugi jakiś neda się wykleił.
Wojtek, jakbyś tam miał czas, to możesz też swoją perspektywę nagrać czasami. Co, co na przykład co chwilę, co dziesięć minut czy coś, co tam masz.
Postaram się, ale nie wiem, czy się uda. Ej, czyli tak, yy, no, mamy pół godziny, to, to zdobędzie lepszy itemy, po prostu wygrywam.
Tak.
Później możemy zrobić jakiś rewanż też, jakbyście chcieli, gdyby wam się, wam się to spodoba, albo ogólnie więcej odcinków z Kita.
O kurde.
Siema! Bratku! O nie! Widziałem takiego fajnego Alanixa, ale...
Wojtek X-Pol, Wojtek X-Pol, Wojtek X-Pol, dawaj go, dawajcie go, ziomki! Ła! Oj, sam zginę zaraz. Oj, po mnie. Ja już miałem dobre itemy.
No to jest trochę takie lichawe, że oni się za, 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 zawsze...
Aj.
O, ale mam genialny pomysł. I tak zrobię, dobra. Mm, to ten... Dobra. Mm, dobra, tak zróbmy.
Dobra, jesteśmy już widzowie, bo miałem ma małe problemy z programem do nagrywania, bo mi się na chwilę coś tam zrobiło, ale już jestem z Wojtkiem. Y, minęło na razie mi, pół, minuta trzydzieści osiem minęła.
Proszę! Let's go!
Itemy, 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 itemy! Kurczę.
Proszę, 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 proszę. Ej, stary. Jak się uda, to jestem stary takim tryhardem. Nie, no ale zrąbałem. Nie, zrąbałem fest, zrąbałem fest, zrąbałem fest.
Aj.
Uć, dobra, let's go. Uciekłem.
Ojej, ale dostałem teraz. Ej, na razie nie jest za dobrze.
Nie zarąbiście, uciekłem.
Widzowie.
Czekaj, jakie mam itemy? O kurde!
No jakiś, no on już kogoś zabił dobrego. Skubany Wojtek. Pewnie ma netherite'owe rzeczy. Ale dobra, może mi, może mi się uda coś zrobi-, zdobyć jeszcze.
O nie. No, Nede nie, ale... No, dobra.
No jak na pewno masz. No.
No bo Nede to... I w, w ogóle jak zrobisz Nede, to...
A!
Serio, nie wiem.
O kurde, ale zwaliłem. O nie, on mnie dogonił.
Hmm.
No ja nie mogę, no nie, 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 nie. Ej, jest mega lipa. Dobra, dopiero, dopiero teraz trzy minuty minęły.
I dobra, mówiąc szczerze, ja bym mógł w sumie w sumie sobie po prostu stać. Bo stary, ja już mam takie itemy, że nawet nie muszę nic robić. Ale będę, ale będę... O, zrąbałem teraz ja zrąbałem.
Stary, skąd wiesz, że ja nie zdobędę takich samych, nie?
O! I padłem.
Więc wiesz.
O. <gasps> Co ja zrobiłem? Szybko, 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 rozpalam, szybko, rozpalam, szybko, rozpalam, szybko, rozpalam, muszę iść, muszę to odłożyć. Co mi dropło?
Na, weźcie go, zabijcie. Wojtka za lepszymi itemami. Proszę, gracza.
<laughs> Ej, bo ja bez klaty latam. Stary. Dobra, bez klaty latam, na odpale. Znaczy nie, nie na odpale, bo ja oczywiście widzowie nigdy nie, nie cheatuję, żeby nie było, źle powiedziałem.
No, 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 na pewno. <laughs>
Ja serio nigdy nie cheatuję. Kurde, i zrąbałem.
O, mam, jak, mam jakieś itemy, nie wiem, czy nie, ich, nie iść ich odłożyć.
Z tego, z, z cheatów? Wziąłeś sobie?
Ciu, ciu.
Odpaliłeś Doomsdaya i kogoś zabiłeś?
Co ty gadasz? Nie gadaj tak, bo ludzie będą pisać w komentarzach, że mamy cheaty, a ja nie mam. Nie wiem jak ty.
<laughs> Nie no, bo, nie no, tak sobie omówię po prostu do żartu, bo my nie mamy. Hmm.
A ktoś mi nóżki robi. Aj, dobra, jestem na spawnie jakoś, dobra.
My gramy czysto. Ale nie no, ale, ale nie no, i, i tak już by widzieli, by widzieli, że coś, że na przykład, nie wiem, mamy Doomsdaya albo coś podobnego, my, my naprawdę, my naprawdę nie mamy.
Kurde, mam całego...
No.
Aha, nie mogę ci nic mówić, nie, nie, nic, nic, nic nie mam, nic nie mam, Wojtek, nic nie mam.
Um, o, ja się bawię w najlepsze, ci powiem. Leży kolejny brat. Co tu miał? Platę, spoko, to się przyda. No i dobra, o kurde, jest, ale się teraz wkopałem, będę się bić z jakimś playerem. O kurde, ale zrąbałem. Dobra, no i super, no i się kolega wkleił się. Proszę. Mam trzy na jeden. Jak ja to zrobię? Ej, stary. Dwój, dwój, dwójka mnie goni, a ja zabijam jednego. Ich z kolegi. Kurde, chyba zaraz ja padnę. Mam bardzo fajne coś do, do uciekania, więc powinienem chyba przeżyć. Proszę, proszę,
Ja nie, zginąłem, zginąłem.
proszę. Jest! No nie, no podebrał mi killa, to za śmietnik. Ty śmietniku.
A Wojtuś, spokojnie.
Ale teraz zabiję przez to. Kurde, ty, ty, nie. Nie, jest bardzo...
Wojtek, spokojnie, Wojtek.
Ja nie, no i mnie podjechali. No i mnie podjechali, no kurde, no. Zbysiu. Stary Zbysiu mnie podjechał, no. Widzowie. A miałem takie dobre itemy. O, siema. Siema, bratku.
Z- zabiję gościa, zabiję gościa, zabiję go, zabiję go, zabiję go, muszę go zabić.
Dobra, padłem, ale...
O, nie zabiję, bo on ma jakiś, on jest jakiś dobry. No ja nie mogę.
Dobra, ja, ja, ja na luzie, u mnie, u mnie jest git, jak coś. Jak tam u ciebie? To już git?
Nie jest lipa ogólnie.
A, to szkoda.
Znaczy dla ciebie dobrze w sumie, ale dla mnie lipa.
Spróbuję zaraz coś tego, też nagrać swoją perspektywę, ale nie wiem, czy się uda. Dobra.
O, Woj- Wojtek ma chyba małe problemy z netem.
O kurczę. Yy,
O kurde.
yy, jest źle. Coś się stało?
Śrew.
Aha, dobra, ja już jestem. Mnie wydupcyło, chyba był jakiś reset albo coś. Czy też wydupcyło?
Nie.
A, to nie wiem. Yy, dobra. Mm. Widzę typu, widzę typu. Leży? Leży brat? I co, drugi będzie leżeć? No i podebrał mi killa wiewióra? Wiewiórex. Czemu mi podebrałeś killa? Teraz będziesz mieć hunta do końca gry. Diax jakiś? Full diax? Full nede przyszedł?
Zabij, zabij go!
Zabiję! Nie! O kurde, ale zrąbałem, ale zrąbałem, ale zrąbałem, ale zrąbałem, ale zrąbałem.
Ale, ale, ale zwaliłem, ale zwaliłem, ale zwaliłem!
Nade mnie bije, nade mnie bije, nade mnie bije.
To jest lipa, jest lipa.
Draklik? Uciekam. Nie gadaj, jak ja to ucieknę. Dzięki Draklikowi. Nie no kurde, jakiś ziomek mi skoczył na głowę. Eee, dobra, u mnie jest... Um, nie za ciekawy teraz. A nie, jednak jest dalej ciekawie, dobra, nieważne.
Dobra, biorę itemy. O kurde.
Siema, brat, siema bratku.
Ojej, nie, jest gigalipa jest ogólnie.
Nie no, stary, nie mów tak. Ej, to, to, to jest bardzo możliwe tak, że on może... Czy z wolne dejtami. Kurde, jest źle dosyć. Muszę się zamurować, dobra, zamurowałem się.
By diamento zabić? Ale nie, ja mu nic nie zadaję!
Nie, szybko, szybko.
O kurde.
Um, trochę nie wyszło, chłopaki.
No nie, miałem elitrę!
Ej, osiem minut, więc w sumie na, na chillu, na chillu.
O.
Dobra, u mnie jest git, bo ja w sumie ja, ja już teraz mam spoko itemy, ale jak coś, to ja nie mówię, że to są idealne. Ale są naprawdę spoko, jak na start.
Oho.
Przydałoby się jakiegoś byczka dziabnąć. O takiego potencjalnego oponenta bym musiał dziabnąć, siema byczku. Oj byczku, nie ze mną takie numery, że wodę rozlejesz i tego ugrasz. I przykro mi, leżysz. Co on tu miał? Dobra. Spoko. Eee, o, ten byczek ma fajne itemy.
Dobra. Mam chyba dosyć spoko rzecz.
No nie, no uciekam, uciekam i tą elytrą, no. O bratku. Zaraz się okaże, że ma trapa jeszcze i mnie wrzuci do trapa.
Ej, a te, a te jakby tulipany, one coś dają, czy nie?
Co niby?
Jakieś tulipany mam.
Yy, pewnie to po prostu zebraj, bo tu się da, przecież tutaj, tutaj da się niszczyć. Wszystko się da niszczyć. Nie wiesz o tym?
No wiesz, dawno nie grałem.
Wiesz, to jest, to jest na każdym kitpvp, więc myślałem, że, że wiesz. O kurde, jest źle. Jest bardzo źle, jest bardzo źle, jest bardzo źle. Wkopałem się do jakiegoś budynku i ziomek mnie goni. O kurde, ale zrąbałem fest, zrąbałem fest teraz. O kurde, zrąbałem, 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 zrąbałem.
Let's go.
Ej, dobra, mogę stracić, ej, dobra, te, mogę stracić wszystko. Co, co, co zebrałem, mogę stracić wszystko. Więc dla mnie to źle, dla ciebie to do, dobrze sytuacja. Kurczę, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Jak on mnie hitnął? Dobra. Ej, w ogóle, szko ej, szkoda, że tego nie sklipowałem, bo kumasz to ja, ja byłem zabudowany i stary ziomek mnie hitnął przez bloki.
O kurde. No to mówię, nagrywaj perspektywę do ciebie, no.
Stary ziomek hitnął mnie przez bloki, ale na szczęście zadziałało, zadziałało mi, bo uciekłem, no zadziałało mi.
No spoko. No spoko, no to może, spoko, ale może byś to nagrał, co?
Ja nie mogę, stanęło. He?
To nagraj to chociaż, no ja nie mogę, a nie mi to mówisz.
No.
Widzowie muszą wiedzieć. Wiedzieć, widzieć.
Postaram się zaraz, ale na teraz mam małe, małe problemy techniczne. Mam. I chyba wiesz, co chodzi. O kurde.
No.
Postaram się, ale ja mam małe problemy techniczne. Stary. No kurde. Czekaj, zaraz spróbuję, ale mam małe problemiki.
Dobra, lecę tak.
Dobra, teraz spróbuję coś, coś nagrać. Jak coś, jakieś ujęcie z siebie, ale nie wiem, czy mi się uda.
Pokaż, jak tam masz itemy. Jak ci się uda.
Chcę pokazać? Dobra.
jedenaście minut na razie minęło. Mm.
No, jedenaście minut i tam około parę sekund też troszeczkę. Dobra. Mm. Mm, tak widzę taki tam B Q, a takie w E C Q.
Proszę, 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 proszę.
Muszę go zabić, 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 muszę go zabić.
Dobra.
No i zniknął gdzieś.
Czy kogoś dobrego masz? No trochę zła wiadomość. Hmm, w ogóle nie wiem, jedynie raz. Tak jakby to tyle.
O kurde. Nie, no czemu mnie bierzecie? Co za chłop. Ale mam po tryhard odpalić.
Tryharda? Mm, to, to jest troszeczkę zła... Adrianek, siema! No to trochę jest, przyznam, że to jest trochę zła wiadomość. Jak ty się pocisz, to wtedy ja zazwyczaj przegrywam. Dobra, no nie uda mi się tego zrobić. Czekaj, w sumie to, bratku, mam tyle itemów, że dałem ziomkowi jakiemuś.
Widzowie, jestem. Bo zrobiłem chwilę cięcie, żeby was nie zanudzać, bo nikogo nie było i znalazłem jakieś itemy, więc szybko je zbieram.
Ej, nie jestem pewien, ale chyba jakiegoś widza spotkałem.
Oho, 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 oho. Dobra, dobra, coś tam mam.
Stary, chyba widza spotkałem na tego, na Gierca, na spawnie, to się.
Co, co ty gadasz? A co, kuca do ciebie?
Mm, nie wiem, pokazywał mi, kucał mi i stary napisał, że napisano, no to ci siema. No więc dałem, stary, dałem mu klatę, dałem mu klatę diamentową, bo mam dosyć spory tam.
Ej, no to to nie jest źle. No to ty jesteś bogaty.
Ale nie wiem, czy to, mógł ziomek tak po prostu, wiesz, mógł ziomek tak po prostu napisać, ale no w sumie, nie wiem, ciężko powiedzieć. Bo ziomek po prostu, nie wiem, tak opór, ale nie wiem, jeśli, nie wiem, jeśli to jakiś widz, no to tego, to, bardzo, no to siemka. Ym, to bardzo fajnie, ale nie wiem. Dobra, jak tam ci idzie?
Ale klepa
Ej, reset mapy był, reset mapy był, gdzie jesteś, gdzie jesteś, bo zabić, gdzie jesteś?
Jestem na środku.
Na środku.
Ale zbieram itemy.
Super, mnie jeszcze jakieś śmietniki zaraz zabiją, bo cię nie widzę. Chciałem cię poszukać. Ej, super, no ja padam! Bo tak zrąbałem teraz.
Ej, netherite ma dwa i pół H P!
Dobra.
Netherite! A! O nie, już nie ma! O kurde, ale się wkopałem, ale się wko-, ale się wkopałem!
Zabiję. A gdzie pan Alan Nixon jest?
Ej, netherite mi, ej!
Zginął?
Netherite mi odpuścił, to jest cud!
O kurde, ale to tryharduje.
Netherite mi odpuścił.
Gdzie jesteś?
Idę na spawna.
Kurde. O kurde, ale zrąbałem, ale zrąbałem, ale zrąbałem, ale zrąbałem. Teraz tylko stąd wyjść jakoś z tej sytuacji. O kurde, dobra, jednak mi chyba nie wyjdę. Albo bym musiał, czekaj. Mm. Dobra, uciekłem. Z Sarnedem ziomek mnie gonił. Uciekłem? O kurde, drugi przyszedł. Jakiś brat. Chodź tu? Łuk? No nie trafiłem z łuku. Ja pier... No chodź tu!
Eee,
No, chodź tu! Chodź tu! O ja zrąbałem znowu. Dostał?
Mm.
Zabiję. Coś mam tutaj ciekawego? Tak pół na pół. Dobra. Się tutaj w sumie ko wkopię i idę na spawna odłożyć. To, co udało mi się zebrać. Ale piętnaście sekund i trzydzieści sekund, nie? U ciebie też?
No. Czekaj.
O kurde. Szybko, szybko, szybko. Dobra, uciekam.
Mm, szukam jednej rzeczy.
Um, jest troszeczkę nie za ciekawy. Ej, bo ja mam tyle i temu, że ja nie wiem, nie wiem teraz co zrobić mam. Wybierz przedmiot? Nie gadaj. O kurde. Ty tutaj się...
Ej, jak?
O kurde.
Jak, jak tu się teraz ulepsza itemy albo łączy?
O kurde. Mm, właśnie chyba się nie da.
Jak się, no przecież kowadła są, to musi się dać.
O kurde, o kurde, co ja znalazłem, co ja znalazłem, co ja znalazłem, co ja znalazłem. Tylko szybko teraz, jak, tylko teraz jak to wykorzystać, nie wiem.
No tak, no. Ej.
Ja się przyznam, że jak coś to ja nie wiem. Jak będę wiedzieć, to się nie powiem, bo w sumie czemu by nie. Tylko że ja przyznam się, że ja nie wiem. A...
Dobrze, widzę, z Wojtkiem sobie szukaliśmy i znaleźliśmy, że jednak w tym sklepie górnictwo i można sobie kupić butelki z expem za dolary.
No,
Ja mam na przykład osiem, a Wojtek ma trzynaście i dolary się chyba za chwilę zdobywa, więc lecimy i ja zabijam.
Leży? Y, nie, mam czternaście, bo zrobiłem raz. I zaraz będzie piętnaście. No chodź tu, byczku. Ty gnojku.
Eee,
Nie, zabiłem! Ale, ale to było, ale to, to, ale to dobrze zrobiłem. Teraz ucieknę jeszcze zaraz.
ja nie wiem, czy to tak Wojtek działa, że ten, ale no spoko.
O kurde.
<gasps> Ała, ała, ała. Kto mnie bije? Ała!
Hmm, spoko lucik.
O kurde! Ale odwaliłem.
No i też możecie pisać się widzowie w komentarzach, czy byście chcieli więcej P V P, czy może czegoś innego. I też zapraszam na nasz serwer Sky Gen.
Dokładnie. No, jeden z lepszych Skygenów w Polsce na pewno, więc zapraszamy. Tylko też nie zawsze może być odpalony, więc musicie czekać.
Tak.
Na Discordzie będą wam dawane jakieś informacje. W razie czego.
Mhm. Tak, więc y, Alonixon da tego y, linka do Discorda w, w opisie albo w komentarzach.
Ej, zabijam się! Zabijam się! Jest, zabiłem go łukiem.
Co nie?
Cio, cio. Mam jego item. Dobra, jeszcze tego zabijam.
Spoko.
Oła, oła. A no i nie zabił! Lipa, no.
No.
Dobra, kupujemy buteleczki z expem.
Ajajaj. No i co, byczku, no i co? Jak ja ci robię na miękko tutaj, no i co? No też mam tarczę.
Mm, zróbmy chyba jak już.
No już giniesz, giniesz.
Dobra, dobra, parę rzeczy muszę zrobić. Ubiorę sobie seciora, bo nie mam miejsca. A też nie chcę na razie połączyć itemów. Bo wolę tak zrobić.
No ja nie mogę, nie, nie, no lipa. Ej, mam dziewięć dolarów w sumie. Dobra. Jeszcze jeden. Potrzebuję chociaż. O, rewę mam.
Tylko wiesz, to jest tylko osiem, więc przydałoby się też troszeczkę pozabijać dużo graczy. I dobra, leżysz, zabiję. Dobra, itemy teraz już ja dużo. Muszę tego pofarmić mm, zabójstwa. <gasps> Albo dobra, w sumie, albo dobra. <gasps> O, mam genialny pomysł. Musiałbym tylko zaj... Kurde, nie... Dobra, teraz może... Ile... Co miał za itemy? O kurde, full diaksa bije. Nie, no i kolega przyszedł do pomocy chyba. O kurde, z tym w kratce. Mm, bo szybko. Co jest? Mhm.
O kur...
Nie wiem.
Dobra, porobiony?
Kiedy kapcie, kapcie. <laughs> Dobra.
No jaki gościu, no.
Mm. Siema. Siema, bratku.
Ej, jest ogólnie trochę lipa.
Dobra, podlałem cię lawą. Lecisz stąd.
Oj, oj, oj. O, no i netherite przyszedł, no ja nie mogę.
Siema, bratku. O kurde, jakiego co ma za mieczyk? Siema!
Siema.
O kurde, to może przyjść ode mnie. Nie no, to może litrę. Kurde, klata założyła się, jest źle.
No ała, no ile ty bijesz? No ale ile ty bijesz? No przecież to jest bez sensu ta gra! No przecież to jest takie bezsensowne, że ja nie wytrzymam teraz z tobą. No idziesz i kurde, bijesz mnie żelaznym mieczem, czy jakimś tam człowieku trzy serca jednym hitem. Jak ja mam cały jak sen, no ja nie wytrzymam z tą grą kiedyś. Nie wiem, zaraz nie wytrzymam.
Spokojnie. No drugi, na drugi, na drugi raz jak będziemy robić rewanż, to, to możemy zrobić...
No bo, no, bo już przegrałem, nie? Więc...
No wiesz, m- masz jeszcze szan- szansę, bo ja tu...
Więc na, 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 drugi, na drugi raz, jak będziemy robić rewanż, to może wygram z Wojtkiem. Zobaczymy.
Ale nie, wiesz, no, n- nie mów tak, bo możesz, możesz wygrać.
No, no to jest, o, to jest, no nie mów, ty, ty na, na, na pewno masz lepsze, człowieku, na pewno masz lepsze.
U mnie, u mnie, u mnie nie jest giga dobrze.
Wiesz, ja, ja w Enderce się, ja w Enderce się, a,
Ja, ja mam dobre itemy mam, ale nie najlepsze. Mam źle troszeczkę. Itemami źle tylko. Bo zginąłem. Itemy ogólnie miałem dobre, ale zginąłem, weź pod uwagę, teraz być minimalnie gorzej u mnie. To nie znaczy też, że jest giga źle, ale no nie najlepiej, bym powiedział. O, tak.
ale jakim, jaki ty miałeś mieć wtedy?
Ja pier... Dobra, dobra, koniec, dobra, koniec, przegrywam. Jeszcze mnie Neda goni, ziomek. Kurcz, padłem. Eee, kurde.
Oj, mnie też Neda dojechał. Kurczę, ej, dobra, dwadzieścia siedem minut. Szybko.
O kurde, dwadzieścia siedem minut? O kurde, źle jest, bardzo źle, jest bardzo źle, jest bardzo źle. Ile, ile mam zabójstw? Dziewięć! Jeszcze jedno zabójstwo musiałbym zrobić. Miałem szesnaście butelek. Padaj ktoś!
O, gościu się zbugował.
Szybko! Szybko, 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 szybko.
Aha, no ja nie mogę, ale lipa.
Kurde. Ja, nie, ja chyba nic nie połączę za bardzo, no bo ja biję typów, ale... No proszę, proszę, padaj! Dajcie mi tego killa! O kurde, no! I mi zarąbali.
<laughs>
Co za bombiki, nie wiem, idźcie.
Debil. Oj, wiecie, wycinać trzeba przez ciebie. Idź się dogadać.
No i leżysz, dobra, leżysz teraz, byczku.
Wojtek, no nie mów tak.
Co?
Jak do sobą.
Każdy lubi pomidorówkę jeść pewnie.
Co ty gadasz?
No, dobra, padłem, ale zabiłem typa.
No spoko.
Oś, dwadzieścia osiem. Jak, jak, tam, jak tam u ciebie?
Super mi idzie, wiesz?
Dobra, jak coś, to ja już będę połączyć item. Ja nie będę tego iść coś. Tylko mówię. Dobra, ja wywalam wszystko, co mam. I biorę to. Dobra, proszę.
Ja tam tylko...
Nadzieja w butelkach, który będzie mieć level.
Ja, bo, ja...
O kurde, mam giga niski.
Jaki masz tam level? Ja miałem stary piąty i połączyłem sobie dwie rzeczy.
A, dobra, mam giga niski, dobra.
Ja, jak, i ile masz level? Jaki masz level? No pochwal się.
Ósmy tylko.
No to stary może jest... No to trzy rzeczy chyba po, połączysz, jak dobrze pójdzie, więc jakby wiesz.
Osiem.
O kurde.
Dziewięć, to chyba będzie...
No nie! Netherite! Kurde, no dobra, ej, ile zostało czasu?
O kurde.
dwadzieścia dziewięć minut, dobra.
E, bo czas leci.
Ostatnia, ostatnia bitwa, może jakiś ostatni item mi się uda zdobyć. Dobra, tamtego gościa jak zabiję i szybko spawn.
Starczy mi jeszcze na jedną rzecz. Dobra, niech będzie.
Może go zabiję. Bo on średnio chyba kuma grę.
Kurde, nawet o tym nie wiedziałem. Kurczę. Mm. No nie, ale zrąbałem! Kurde. Ej, zrąbałem trochę, ale dobra, to licho.
Aj!
Mm. O kurde.
Dobra, biorę tej itemy jeszcze. Jakbym się tego chłopa nie udało zabić.
Mm. Dobra. dziesięć sekund niecałe.
Dobra, nie, to ja idę na spawna. Proszę. To jeszcze podczas walki jeszcze.
Dobra, ja wszystko biorę do Q i dawaj, jak przyjdziesz, to weź mów. Na początku ty, a potem ja będę mówić.
trzydzieści minut. Dobra. Koniec, sobie naszukujemy itemy i zaraz odcinkami widzimy. Dobra, widzowie, widzicie teraz na ekranie nasze itemy. No i niektóre tam są ostrość dwa też. No jak podliczyliśmy, no to my z Wojtkiem uznajemy, że jest jakby remis, ale no wy możecie zadecydować jakby kto wygrał w komentarzach, więc no widzimy się w następnych odcinkach. Elo!